Cześć, tutaj Weronika, astrologizująca stylistka rzęs z Norwegii, a ty właśnie słuchasz podcastu Rzęsolożka z Krainy Fiordów nadaje. Gratuluję wyboru, prawda? osiemdziesiąty drugi odcinek, w którym chcę ci opowiedzieć o tym, co chciałabym wiedzieć dziesięć lat temu, kiedy zaczynałam pracę jako stylistka rzęs. I nie będę dzisiaj tutaj ci opowiadać o jakichś technicznych elementach pracy stylistki rzęs, tylko takich bardziej um, związanych, takich życiologicznych trochę, takich związanych z nastawieniem do pracy. Będzie tych rzeczy pięć, więc mam nadzieję, że ze mną zostaniesz i ten odcinek przyniesie ci może jakąś inspirację, może jakiś pomysł na zmiany, a może y, jakąś też, y, prawda, motywację. Czemu by nie? Dzięki za twój czas i serdecznie zapraszam do wysłuchania odcinka. To byłoby naprawdę super, jakbyśmy mieli możliwość takiego cofnięcia się w czasie z tą naszą teraźniejszą głową i przeprowadzenia takiej rozmowy samej ze sobą na podstawie tego, co dzisiaj w tej głowie mamy. Powiem Ci, że jak zbierałam te takie najważniejsze rzeczy, o których chciałabym sama do siebie powiedzieć dziesięć lat temu, jak zaczynałam pracę jako stylistka rzęs, to wcale nie było mi tak trudno znaleźć te priorytety i przede wszystkim ułożyć je w kolejności. Dlatego od razu już przejdę do rzeczy, zacznę. Pierwsza rzecz, którą bym powiedziała dziesięć lat temu Weronice, jak wzięła pensety do ręki, to to, żeby najpierw zadbać o siebie, żeby móc dbać o innych. I myślę, że w ogóle bym sobie to powiedziała jako człowiekowi te kilkadziesiąt lat temu, już nawet dwadzieścia lat temu, żeby po prostu móc lepiej funkcjonować w ogóle w życiu, tak? Bardzo długo byłam w takim stanie, kiedy dbałam o wszystkich innych, a siebie stawiałam na samym końcu i muszę ci się przyznać, że teraz to bardzo się u mnie zmieniło i już od dłuższego czasu, zwłaszcza teraz, mam takie stawianie siebie na pierwszym miejscu, ale nie w kontekście takiego egoizmu, że ja jestem najważniejsza i w ogóle nikt inny się nie liczy, tylko bardziej w kontekście takiego podejścia, że ja muszę najpierw być wypełniona rzeczami, które chcę dawać innym ludziom. Pracując w branży beauty, w stylizacji rzęs i jako usługodawca, ja tak naprawdę bardzo muszę przede wszystkim skoncentrować się na tym, żeby dawać wartość moim klientkom w postaci dobrego samopoczucia, tego, żeby one po prostu wspaniale się czuły podczas zabiegu. Ale to nie jest możliwe w momencie, kiedy ja sama nie czuję się dobrze. I jasne, są różne okresy w życiu człowieka. Czasami jesteśmy takie dętki, że w ogóle o, nie ma opcji, żeby cokolwiek ze sobą zrobić. Ale kiedy jesteśmy w miarę, że tak powiem, ułożeni, to to zadbanie o siebie naprawdę jest bardzo, bardzo ważne. I tutaj każdy z nas ma jakby swoje ustawienia fabryczne, jak ja to mówię, do tego, żeby odpowiednio dbać o siebie.
I jednym właśnie z takich elementów dbania o siebie, wydaje mi się, jest takie poznawanie siebie i budowania tej swojej instrukcji obsługi. Tego, żebyśmy byli, wiesz, najedzeni w odpowiedni sposób, wyspani w odpowiedni sposób. Też to nasza duchowość, tak, ta nasza psychologia, tak, żeby była gdzieś tam zadbana. Ja oczywiście um, mogę ci dać na swoim przykładzie, że dla mnie to, co jest bardzo ważne, to jest jedzonko, prawda? I tutaj już zwrócę się w stronę astrologii, że mam księżyc w byku i generalnie księżyc, który reprezentuje nasze takie... Um, też tą kobiecą stronę, ale nasze, nasze samopoczucie takie codzienne, jak jest zadbany, to my wtedy też jakby jesteśmy pełni tego, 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 tego dobra takiego wewnętrznego, tak? Więc dla mnie najważniejsze jest to, żeby dobrze zjeść, to <laughs> znaczy, żeby mieć przygotowane posiłki na przykład, tak, na dzień pracy. Także praca na głodniaka, praca, kiedy nie mamy zaspokojonych takich podstawowych potrzeb fizjologicznych, typu nie jesteśmy wysikani na przykład, tak, tylko siedzimy z tym pełnym pęcherzem i tam próbujemy te rzęsy robić. Słuchaj, to jest naprawdę niesamowicie ważne i to bym sobie powiedziała w pierwszej kolejności dziesięć lat temu. Zadbaj najpierw o siebie, przygotuj siebie do pracy z tymi klientami, żeby móc dbać o nich najlepiej, jak się tylko da. Druga rzecz, którą tutaj mam na liście, którą bym sobie powiedziała dziesięć lat temu, nie musisz robić wszystkiego, wiedzieć wszystkiego i zadowalać każdego. To jest naprawdę niesamowicie ważne. Mnie nauczyła taka jedna klientka bardzo, bardzo wiele. Jestem jej niesamowicie wdzięczna za tą, za to doświadczenie, które mi przyniosła, że po prostu najgorsze, co można sobie zrobić, to praca z toksycznymi klientami. I ta próba zadowolenia każdego wokół nas, każdego klienta, każdej klientki, która do nas przyjdzie, kończy się w pewnym momencie tym, że trafiają do nas klienci, którzy są toksyczni, bo jakby to jest prawo świata, że ludzie bywają toksyczni dla nas i jakby klienci to ludzie, prawda, więc mogą do nas przyjść i być toksyczni. Pamiętam moment przełomowy wręcz w relacji z tą klientką, kiedy mój telefon poinformował mnie o tym, że znowu zamówiła sobie termin u mnie na, w systemie rezerwacji. I ja poszłam się, że tak powiem, <laughs> wprost wyżygać. To znaczy mój organizm zareagował tym, że musiałam zwymiotować. Ta klientka powodowała we mnie tak dużo stresu, a ja tak bardzo chciałam, to było niemożliwe w ogóle zaspokoić jej potrzeby związane ze stylizacją rzęs, bo po prostu ona miała jakieś tam, moim zdaniem, problemy ze sobą po prostu. I gdzieś tam e, ja wtedy zaczynałam pracę jako stylistka rzęs. Miałam bardzo niskie poczucie własnej wartości, które było związane z bardzo wieloma czynnikami. Tym, że byłam świeżo po przyjeździe do Norwegii, e, nie miałam dobrych szkoleń ze stylizacji rzęs, e, no miałam duże wymagania wobec siebie. I jakby przyciągnęłam taką klientkę i trzymałam ją na siłę, bo właśnie miałam takie podejście, że każda klientka powinna wyjść ode mnie zadowolona.
Bardzo to odchorowałam, więc e, dzisiaj na przykład nie mam w ogóle najmniejszego problemu z tym, że ja pewnych klientów nie obsłużę. Więc e, to jest moim zdaniem jedna z takich bardzo ważnych rzeczy, e, które warto też do tego wracać i sobie powtarzać. Tak samo jak to, że ja nie muszę robić wszystkiego. Ja, słuchaj, i tak się specjalizuję tylko w stylizacji rzęs. Ja nie robię żadnych innych zabiegów. Uważam, że to była jedna z lepszych decyzji, które podjęłam na drodze swojej, prawda, rzęsologicznej kariery, <laughs> bo dużo decyzji podjęłam e, niewłaściwych, ale ta była jedną z lepszych. Wykonuję tylko stylizację rzęs, specjalizuję się tylko w tym, ale jednocześnie specjalizuję się w tej specjalizacji. To znaczy robię stylizacje, które są raczej stylizacjami delikatnymi, mimo tego, że jestem bardzo dobra w stylizacjach mega wolumery, takich, że tak powiem, bardzo mocnych stylizacjach, potrafię je zrobić i, i one są świetnie wykonane. Nie, nie będę tutaj skromna, prawda? Ale po prostu jestem dobra w tym, tym się specjalizuję. I jakiś czas temu napisała do mnie klientka, ja bardzo rzadko przyjmuję nowych klientów, ale zawsze sobie też daję taką przestrzeń, bo lubię to, mieć taką przestrzeń dla nowego klienta. I ona, słuchaj, do mnie zapytała się właśnie o taką stylizację, to znaczy <laughs> zapytała się o taką stylizację. Ona do mnie napisała, że ona by chciała rzęsy piętnaście milimetrów, osiem D, więc ja już wiedziałam, że jej chodzi o taką stylizację mega wolumeryczną, mocną. I ja jej po prostu odpisałam, że myślę, że nie jestem dla niej odpowiednią stylistką, dlatego że specjalizuję się w bardzo delikatnych stylizacjach i nawet nie posiadam materiałów do wykonania stylizacji tego typu, bo mam najdłuższe rzęsy, które posiadam u siebie, to trzynaście milimetrów, a najczęściej używane są do jedenastu, więc generalnie klientka się nie obraziła, a ja nie miałam w ogóle z tym najmniejszego problemu teraz, ale kiedyś miałabym z tym problem. Także to na przykład, że nie muszę robić wszystkiego, nie muszę zadawalać wszystkiego, wszystkich i tak samo, że nie muszę wiedzieć wszystkiego. Był taki moment, że ja miałam bardzo duże parcie na to, żeby być specjalistką od na przykład chemii preparatów, tak? Nie jestem, nie będę i szczerze powiedziawszy nie mam ochoty być, bo, bo akurat ta chemia preparatów w branży stylizacji rzęs budzi jakieś takie moje nerwowe, <laughs> że tak powiem, odruchy, bo dużo tam jest niespójności, specjalistki wokół siebie się krytykują i nie wiadomo, komu można zaufać i jak to zrobić, jeżeli ja jakby nie jestem chemikiem. Aczkolwiek nie muszę być nie wiadomo jaką specjalistką, wręcz przeciwnie, ja mam pewien obszar, na którym się znam, ale ja nie muszę wiedzieć wszystkiego, tak? Na koniec tego odcinka będę dla Ciebie miała tam listę paru odcinków poprzednich, które napisa- nagrałam dla Ciebie i też nagrałam taki odcinek pod tytułem Im mniej wiesz, tym lepiej, do którego serdecznie Cię zachęcam do odsłuchania. Dobra, lecę dalej. Słuchaj, bo chciałam, chciałam tutaj Ci powiedzieć O tym, a się trochę rozgadałam za bardzo. Trzecia bardzo ważna rzecz, którą bym sobie powiedziała dziesięć lat temu, to podpisuj ze sobą umowę o pracę na czas określony. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że ja, jak większość stylistek rzęs, pracuję na działalności gospodarczej w takiej formie, że sama jestem dla siebie szefem. Szefem bywam różnym i pracownikiem też bywam różnym i warto by, warto, yy, dzisiaj to robię, ale wcześniej tego nie robiłam, warto podpisać taką umowę ze sobą, jakbyśmy mieli kontrakt z pracownikiem. I to, co w takiej umowie warto zawrzeć dla siebie, to na pewno tak. <laughs> Czas pracy i dni pracy. Zwłaszcza my, stylistki rzęs, mamy problemy z tak zwaną asertywnością, czyli nasze klientki e, czasami życzą sobie stylizacji rzęs w niedzielę o dwudziestej trzeciej, tudzież w e, prawda, inny dzień o szóstej rano. I my bardzo często temu ulegamy, złoszcząc się później na te klientki, które de facto są Bogu ducha winne, bo człowiek ma prawo myśleć, że ktoś ma ochotę robić rzęsy o, prawda, piątej trzydzieści rano we wtorek. Ja na przykład mogłabym, bo ja wstaję o piątej, ale niektórzy by nie mogli, prawda? Natomiast taki kontrakt sam ze so- samej ze sobą, że ja pracuję we wtorki, środy, yy, piątki i soboty w godzinach tych i tych, naprawdę bardzo dużo nam daje w kontakcie z klientem pod kątem właśnie takiej asertywności. Kolejną rzeczą jest ustalenie sobie godzin pracy. Ja wiem, że ciągle jest parcie na to, że e, ciężka praca, pracuj w ogóle, nie śpi, nie jedz i tak dalej. E, ja z tego bardzo gdzieś tam e, nie jestem w ogóle zwolennikiem czegoś takiego, a mało tego, ostatnio już bardzo mocno pracuję nad tym, żeby zamykać się w sześciogodzinnym trybie pracy dziennej i widzę niesamowite efekty i rezultaty. Moja praca jest na dużo wyższym poziomie, dużo lepiej priorytetuję zadania. Sprawdza się również taka jednozadaniowość związana z tym, że okej, dzisiaj mam dzień z klientkami i sześć godzin pracuję z moimi klientkami. Robię tylko to. Nie siedzę w międzyczasie na social mediach, w księgowości, w zamawianiu produktów. Jeżeli mam czas pracy wyznaczony na mm, właśnie sprawy księgowe, sprawy marketingowe, sprawy związane z zaopatrzeniem, wtedy siadam i robię to w tym wyznaczonym terminie. Taka umowa sama ze sobą jest niesamowicie przydatna do organizacji pracy, do tego, żebyśmy o niczym nie zapominały i żebyśmy się nie przepracowywały. Dlatego, że nieraz to, ja, ja słuchaj, naprawdę pracowałam czasami po szesnaście godzin na dobę z klientem i to jest w ogóle porażka totalna, jak ja krzywdziłam swoich klientów, pomijając, że krzywdziłam siebie, prawda? Bo jakość pracy stylistki rzęs, która jest już po czwartej, piątej klientce, po prostu spada, tak? Dając klientom niższą jakość usługi, po prostu tych klientów będziemy tracić. A wyznacznikiem tak naprawdę tego, czy jesteśmy dobrymi stylistkami, to jest na przykład coś, co też, też bym sobie powiedziała, tutaj na liście tego nie mam, tak? Jest właśnie powracający klient. Nic, żadne mistrzostwa tam w stylizacji rzęs, żadne tam lajki na Facebookach czy jakichś tam Instagramach nie są takim wyznacznikiem naszej, naszej jakości pracy jak powracająca klientka. I ona powinna być zawsze dla nas najważniejsza. Także taki, taka umowa, bo znowu odbiegam od tematu, wybacz jak to ja, taka umowa sama ze sobą może nam bardzo dobrze wpłynąć na właśnie jakość pracy. Dlaczego powiedziałam też, że warto, żeby to była umowa na czas określony? Dlatego, że wtedy musimy do tej umowy wrócić i zreflektować się, co my robimy, czego my nie robimy, tak? Ja na przykład w takiej umowie sama ze sobą e, musiałam dodać taki zapis, e, jako ja, Weronika szef, do Weroniki pracownika, żeby zawsze po pracy sprzątał swoje mm, miejsce pracy, dlatego że ja czasami po prostu, a dobra, jutro to zrobię, tak? Ale ja gdybym miała pracownika, to ja bym wymagała tego, żeby po pracy przygotował to miejsce pracy tak, żeby jutro czy kolejnego dnia pracy z klientami zacząć tą pracę w odpowiednich warunkach. I takie rzeczy warto umieszczać sobie i właśnie robić taką aktualizację takiej umowy o pracę po to, żeby, żeby po prostu pracować lepiej, wydajniej, efektywniej i z lepszymi wynikami. Kolejną rzeczą, którą bym sobie powiedziała dziesięć lat temu yy, i którą bardzo, o której bardzo często też mówię w tym podcaście, to jest to, że umiejętności interpersonalne, inteligencja emocjonalna i w ogóle nasze nastawienie do ludzi to jest absolutny klucz w tym, żeby osiągnąć sukces jako stylistka rzęs i myślę, że w ogóle jako większość usługodawców. Bo my technicznie musimy zrobić dobrą pracę. To nie podlega żadnych wątpliwości, tak? Stylizacji rzęs dzisiaj to już w ogóle jest inna bajka niż kiedy ja zaczynałam. Można się naprawdę nauczyć, wystarczy pójść na dobrej jakości szkolenia. Dzisiaj instruktorów można poznać. Mamy dostęp do wiedzy, czasami też za duży, aczkolwiek wyuczenie się techniczne dobrej stylizacji rzęs jest ważne. Natomiast uwierz mi, znam mnóstwo, może nie mnóstwo, ale znam parę stylistek rzęs, które mają całe gabloty pucharów, więc technicznie wykonują swoją pracę według zasad branży stylizacji rzęs bardzo dobrze. I one nie mają klientów, dlatego że praca z klientem zawsze wymaga tych pierwszych umiejętności interpersonalnych. To, co jest też ciekawe, ostatnio sprawdzałam, rozmawiałam sobie z czatem G P T, <laughs> moim ulubionym towarzyszem ostatnio. I co się okazało, najwięcej problemów stylistki rzęs mają z powodu złej komunikacji z klientem. Zwróć uwagę, jak sobie byś weszła na jakieś grupy rzęsowe, Kiedy stylistki rzęs opowiadają o jakichś problemach, to ja na przykład na to bardzo często zwracam uwagę, narzekają na swoich klientów, że się wydarzyło to, tamto czy siamto, to to zwykle jest problem związany z tym, że nie była dobra komunikacja między klientem a stylistką rzęs. Coś zostało źle powiedziane. Komunikacja jest niesamowicie ważnym elementem, który należy rozwijać poprzez naukę umiejętności komunikacyjnych. I e, zdecydowanie dzisiaj postawiłabym e, na naukę umiejętności interpersonalnych dużo więcej niż kiedyś. Właśnie o tym tak dużo nie myślałam, ale naprawdę to jest ogromnie, ogromnie ważne, żeby tutaj w tym, w tym, w tym aspekcie pracować, tak? I ostatnią rzeczą, którą bym sobie powiedziała, słuchaj, dziesięć lat temu, bardzo dziwną, ale mam nadzieję, że ty już mnie trochę znasz, jak tutaj jesteś dłużej, chyba że jesteś pierwszy raz, <laughs> to fajnie, że jesteś. Powiedziałabym sobie tak: Weronika, pamiętaj, że ty nie sprzedajesz stylizacji rzęs, ty sprzedajesz szczęście. Bo widzisz, jak my sobie ustawimy, jak ja bym sobie ustawiła od samego początku w swojej główce, prawda, blond prawie, że ja sprzedaję ludziom szczęście, to moją główną koncentracją byłoby, jak uszczęśliwić moje klientki. Bo ja wiem, że wszystkie klientki chcą mieć tam ładne te rzęsy i tak dalej, i tak dalej, ale tak e, naprawdę klientki kupują od nas szczęście. Ładny wygląd daje im szczęście, ale poczucie tego, w jaki one sposób są traktowane, czego one doświadczają na zabiegu, co one dostają jako wartość dodaną, e, to jest właśnie to, że one kupują szczęście. Szczęście jest po prostu sprawą, po którą one przychodzą do nas, do stylistek rzęs. Dużo łatwiej ustawiać, prawda, sobie cennik w momencie, w którym ty wiesz, że ty nie sprzedajesz, moja droga rzęsolożko, rzęsociółko, rzęs, tylko ty sprzedajesz szczęście. Szczęście jest praktycznie bezcenne. I tak ci powiem może przykład taki trochę śmieszny, ale jeżeli jesteś ze mną na Instagramie, jak nie, to zapraszam, rzęsolożka kropka p l. Jeżeli jesteś ze mną na Instagramie, to możesz obserwować często na moim story, że mój kot Zazu, prawda, od jakiegoś czasu, mniej więcej od dwóch lat, bierze czynny udział, jest po prostu zatrudnionym asystentem, pracownikiem i jest ze mną na zabiegach stylizacji rzęs. Przez tyle lat trzymałam tego kota z dala od mojego rzęsorumu, bo ja pracuję w domu cały czas. Jakbyś była tutaj pierwszy raz, to ja, ja jakby od samego początku chciałam i tak zostałam na salonie domowym. I ja trzymałam kota z daleka od rzęsorumu, dlatego że w moim przekonaniu wydawało mi się to jakieś takie, wiesz, nieprofesjonalne, a to kłaki, a to to, a ktoś może nie lubić kota, prawda, i tak dalej. I moje klientki po prostu zadecydowały wszystkie, no bo ja pracuję na zamkniętej bazie klientów, tak krok po kroczku, że one chcą absolutnie, żeby Zazu uczestniczył w zabiegach. Oczywiście to nie można sobie takiego kota załatwić do stylizacji rzęs tak o, trzeba mieć to szczęście jak ja, że mieć takiego kota, który jest niesamowity po prostu, on klientki wita, po czym ma swój rytuał, wchodzi najpierw klientce tutaj na klatkę piersiową, jak ja ściągam sobie odrosty, to on robi pełną kontrolę, układa się tej klientce po chwili w nogach i tak cały zabieg sobie leży, mruczy, klientki to uwielbiają. To jest w ogóle niesamowicie ciekawe, że kocia terapia, yy, trochę się o tym tam naczytałam, yy, to jest w ogóle jakieś, wiesz, zmiany w organizmie pod kątem obniżenia poziomu stresu i tak dalej, przebywanie z kotami jest bardzo, bardzo zdrowe, tak? Ale chodzi o to, że one jakby dostają dodatkowy kawałeczek szczęścia. No bo jak inaczej można określić, prawda, to, to miłość w opakowaniu futerka, jakim jest kot, prawda, jak nie właśnie małym kawałeczkiem szczęścia. Także ten ostatni punkt, o którym chciałam Ci powiedzieć, właściwie sobie dziesięć lat temu, ale że tu jesteś, no to jakby też Tobie, to że właśnie my nie sprzedajemy stylizacji rzęs, tylko sprzedajemy szczęście. Kochana, na tym będę dzisiaj kończyć mój wywód, prawda? Także tylko powtórzę. Pierwsza rzecz, którą powiedziałabym sobie dziesięć lat temu, zadbaj o siebie, aby móc dbać o innych. Druga rzecz, nie musisz robić wszystkiego, wiedzieć wszystkiego i zadowalać każdego. Trzecia rzecz, podpisuj ze sobą umowę o pracę na czas określony. Czwarta rzecz, umiejętności interpersonalne są najważniejsze i są absolutną drogą do sukcesu, tak samo jak nasze nastawienie do ludzi. I e, ostatnia rzecz, nie sprzedajesz stylizacji rzęs, tylko sprzedajesz szczęście. <laughs> Dobra, kochana, to to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek przyniósł Ci jakąś wartość. Daj znać, prawda? I teraz tak. Zasubskrybuj mój kanał na YouTubie, czy tam na Spotify, gdzie jesteś. Daj mi łapkę do góry, napisz komentarz, bo jakby trzeba współpracować z algorytmami. Będę Ci bardzo wdzięczna. I zapraszam Cię do odsłuchania odcinków podcastu, które będą jakby, które też są uzupełnieniem tych tematów, o których dzisiaj powiedziałam. Znajdziesz wszystkie linki do, do takich podobnych odcinków czy nawiązujących w opisie tego odcinka na stronie rzęsolożka kropka p l i tutaj do tego odcinka dam Ci też w opisie linka. No, także tymczasem tyle. E, Trzymaj się bardzo cieplutko, wszystkiego dobrego i do usłyszenia za dwa tygodnie. Pa, pa!